Hej, z tej strony witam was Dante dziewięć siedem siedem w kolejnym odcinku Super Mario The Witch Mask. No dobrze, Underground Mix za nami. Kolejny będzie Desert Mix. Utrudnienia, ciemność, podwójna ilość wrogów. Chyba w Grassland Mix była tylko ciemność? Bez tych podwójnych wrogów, ale mogę się mylić. Oj, uwaga, bo widzę kolce. Hmm, chyba się dało chodzić po tych Shy Guyach? No, tylko chwila, bo Kobra strzela dalej, dobra. Co tu mamy? A, to jest to, że zmieniają prędkość. Dalej nie wiem, dlaczego się tak dzieje, ale co poradzimy. O, możemy stanąć w sumie na krawędzi takiego Bizosa. Nie musimy na siłę skakać. I powinien nas następny porwać. O, właśnie. Czy mam wrażenie, że czy robi się ich coraz więcej? A no tak, bo przecież jest podwójna ilość. Ostatecznie zostaliśmy o tym poinformowani. Oj. Dobra. No idzie, idzie nieźle, dobra. Dzięki Bogu nie mogą już tam lecieć dalej. Tutaj jakby co mam grzyba, ale dość ryzykowny, więc chyba odpuścimy sobie. Hmm. Może po prostu idziemy dalej. Zakładam, że są pewne pozostałości, gdzie mogliśmy zdobyć Starcoiny, ale w tym momencie to już liczy się tylko przejście poziomu. Więc jeżeli możemy gdzieś przejść, to to robimy, co? Przydałoby się jednak może pozabijać te Shy Guye, skoro możemy. Trochę przeszkadzają jednak. Dobra. Okej. Tutaj co? Przełącznik, ale czy jest nam potrzebny? Nie pamiętam już dokładnie takich rzeczy. O jest. Aha. Myślałem, że ten grzyb dotknę. No tak wyglądało, jakbym mógł go dotknąć, ale chyba jednak nie. Hmm. Okej. No bizosów się nie da podnieść.
Może by się to wydawało logiczne, ale się ich nie da podnieść. Te ognie są dziwne, tak przez chwilę jest oświetlenie, a później znika to oświetlenie. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Myślałbyś, że cały czas będą się świeciły. Czemu teraz te ninja nie podskakują? Nie wiem. Co sprawia, że one podskakują albo nie podskakują? Hmm. Boże. To leci trójkami, tak? Tak. Teraz dwójkami. Dobra. Ojej! A co to? Aha, bo one były na blokach, o Jezu. Tylko jak masz teraz przejść bez otrzymania obrażeń? Niezły się tu bullet hell zrobił. O! Okej. Udało się. Trzeba uważać, bo czasami mogłem przejść przez te bloki, ale tutaj nie mogę. Hmm. Nie no, mam wrażenie, jakby coś było popsute z tymi kulami ognia. Czemu one tak błyskają w taki dziwny sposób? Jak tutaj leci? Hmm. O Jezu, tu są kolce. Okej. Tutaj nie przejdziemy i tak, więc idziemy dalej. O Jezu! Myślę, że to są najzwyklejsze platformy, po których możemy chodzić, a nie te spadające. Ale dobra. Hmm, może lepiej sprawdzę, czy czegoś nie ma w tej roślince. Bomba. A. Pewnie po to, żeby zrobić jakiegoś star coina, ale dobra. O! Przyda się uzupełnienie zapasów. Hmm. Dobra, nie ma kolców zwisających, co? Oczywiście uwaga, bo jak stanę na krawędzi jednego ninji, to mogę oberwać od kolejnego. No może nie jak są obok siebie, jakbym stanął tutaj na tym dolnym, to mógłbym oberwać.
Dobra. No, nie jest to na czas na szczęście, więc spokojnie. O i tutaj nie zdołamy przejść. Zakładam, że muszę czekać. Hmm. To dziwne. Czemu Shy Guy'e jak się odbijają od siebie, to czasami się pokrywają ze sobą? Przy Bizosach chyba nie było tego problemu, albo go nie dostrzegłem. Może za dużo jest Shy Guy'ów w jednym miejscu, nie wiem. Zobaczmy. Tutaj jakby co, pewnie jest power up, więc nie tykam tego. Tutaj być może też. Hmm. No i to może być trudne. Coś, czego nie lubię, czekanie, aż platforma ustawi się... Aha. Idealnie, jeśli chodzi o wysokość. Hmm. Mam wrażenie, że Luigi byłby lepszym wyborem do tego poziomu. Jak ja mam tu przejść? Coś mam wybić w tym miejscu? Hmm. No nie wiem. Chwila, to może szybko podpatrzę w edytorze. Okej, już wiem, o co chodzi. Ale na pewno łatwo nie będzie tego zrobić. No tam generalnie chyba warzywko się powinno pokazać. Tak, jest tam warzywko chyba na tej platformie na dole. Tylko jest ono prawie że niewidoczne. O, właśnie tutaj. Czy to się odradza? Odradza się. Czy da się pokonać pancery tym, czy nie? Można je pokonać, dobra. To może to zróbmy. O! A, muszę tę skorupę zanieść. Myślę, że ta platforma pozwoli przejść od góry. Wow! Znaczy od dołu, ale nie. Hmm, dobra, może wróćmy po power-upa, co? A, nie możemy już wrócić, dobra. Nieważne. Idziemy. No w tej ciemności prawie w ogóle nie widać tego krzaczka, szczerze mówiąc.
No tutaj śmieszne, bo zielona roślinka zostawia pomarańczową łodygę. Hmm. Okej. No świetnie. Uwaga, Pigeon jest nieśmiertelny, więc nie marnuj sobie czasu, próbując go zabić. O nie, pamiętam ten gimmick. Jezu, próbuję klikać, skok nie mogę. Jezu, ja mam nazbierać czereśnie, już zapomniałem o tym gimmicku na śmierć, że masz to zbierać, bo to było dawno temu. Po prostu biegnę i tak się zastanawiam, co ja mam zrobić tutaj. No to zaraz wracam. Okej, próbujemy znowu. No dojście tutaj nie jest jakieś super trudne, ale ten moment może być straszny. No patrzcie, jak to wygląda, no przecież nikt nie jest w stanie uniknąć tego w jakikolwiek racjonalny sposób, prawda? Okej, udało się. No to jest przesadzone, szczerze mówiąc. Ledwo przeżyłem. A przynajmniej mamy checkpoint, nie będę musiał już z tym momentem się borykać. Pamiętam wciąż zdobywanie jednego ze Star Coinów z tym gimmickiem. A w ogóle się nie da przejść przez drzwi. I skoro byłoby teraz pod, no, dwa razy więcej wrogów, to sobie wyobraźcie zdobywanie właśnie Star Coinów z tym. Okej. A te drzwi po to, żeby wrócić na górę, tak? Czemu mnie tu przesunęło? Nie wiem. Hmm. Tam widziałem grzyba, ale no nie jestem pewien, czy opłaca się wracać. A na razie idziemy. Hmm. A myślałem, że tu będzie grzyb. Zobaczmy. O, one cię nie mogą zranić? Dziwne. Jestem prawie pewien, że w Super Mario Bros. dwa cię raniły przy dotknięciu. Znaczy nie, żebym narzekał oczywiście.
Tak, przyłączyłem raz za dużo niestety. Coś mi się tak zdawało, no i... Eee, tego typu rzeczy powinny się odradzać. Jestem pewien, że da się zrobić, żeby się odradzały, bo jak widać może się to skończyć w ten sposób, że już nie mogę nic zrobić w tym momencie. Utykam. I siema, elo. No to zaraz wracam. Dobra. Spróbujmy raz jeszcze. No teraz uwaga. Aha! Być może jednak ja nie mogę tego przyłączać po prostu. Dobra. No ale mogę w sumie tam wrócić. O. Co my tu mamy dalej? No teraz już przynajmniej widzę, czy przełączać, czy nie, co? Hmm. Którędy teraz iść? Mogę przełączyć niebieski, ale... Nie, tutaj w sumie niepotrzebny będzie, bo będę mógł przejść, dobra. Mhm. Dobra. O, mamy tu jakby co one-upa, dobra. Potrzebuję czerwony. Aha, dobra, rozumiem. Potrzebuję najpierw niebieskiego do czerwonego, czyli tak muszę tu przejść, dobra. No, pogryzie mi może ogrodniczki, ale chyba przeżyję. Dobra. To muszę przyznać chyba jeden z moich ulubionych momentów w epizodzie. Jazda bez trzymanki. Dobra, tutaj będzie piasek i tak mogę sobie stanąć. Jeszcze potrzebuję zielonego, co? Okej. O. Tej sekcji nie pamiętam. I to jest problem. Ojej. Ale dobra, przynajmniej trochę się uspokoiło. Chociaż wciąż jest sporo. Czy mogę pozabijać te kobraty?
A, muszę zanieść te roślinki przez całą sekcję. Chyba innej opcji nie ma. A, hitboxy w S M B X. No lepiej byłoby się pozbyć najpierw tych wszystkich kobratów. Aha! No niestety tamten kobrat po lewej wystrzelił później, mnie to zmyliło strasznie. Okej. W to i mógłbym zostawić tego tutaj, ale... A chyba lepiej nie ryzykować, co? Dobra. Teraz możemy zwiedzać. Potrzebujemy zielonego przełącznika. Mhm. Tu nie możemy przejść. Szkoda. Chyba był z tym związany Starcoin, jak pamiętam. Więc pewnie dlatego. Okej. Co ja mam tutaj zrobić? Widzę roślinkę na górze. Ale jak mam ją podnieść? Aha, dobra. Mógłbym przejść, ale lepiej się pozbądźmy na wszelki. Okej. No i super. A, myślałem, że w sumie będzie gorzej. Nie poszło tak źle, myślę. Jeszcze jedna gwiazdka.
Forteca Czasu. Ostatni poziom, tyle że na czas. Okej. No minus jest taki, że jest to nawet trudny poziom, a plus, że nie jest on tak długi jak tamten Underground Mix. Więc okej. Zobaczymy. No jak widać, mamy tylko sto pięćdziesiąt sekund. Aha. Dobra, no to ja pokażę udaną próbę, co nie ma sensu pokazywać za każdym razem, nie? Okej. Udało się.
No jak widać, jeżeli chodzi o Fortecę Czasu, to z czasem nie było tak wcale źle, bym powiedział. No w gruncie rzeczy to ile mamy tych sekcji takich zwykłych, nie tych przejściowych? Cztery. Pierwsza to jest na zasadzie uniknij slime'ów, druga to wiedz jak skoczyć na początku, reszta jest łatwa. Trzecia to pojeźdź na skorupie, co jest też łatwe, jak wiemy gdzie już skoczyć. Tylko ta czwarta prawdziwa sekcja jest trudna, bym powiedział. Szczególnie, że bizosy mogą być w złym położeniu dla nas, ale ogólnie muszę przyznać, że dużo łatwiejsze niż Underground Mix, jeśli chodzi o czas. Wejdź te drzwi, aby otrzymać sto procent na zapisie. Okej. Jeszcze sobie bym chciał zobaczyć, czy wszystko mamy, jeśli chodzi o osiągnięcia. Zobaczmy jednak najpierw, czy jest tutaj coś, jeśli chodzi o kredyty. Level design, Bros. De Majos, gramatyczny nazista, Demus, Flower trzydzieści pięć! Genialne. Okej, no to dobra. W takim razie to chwila, zaraz wracam, zobaczmy. Dobra, z tego co widzę mamy sto procent. piętnaście na piętnaście osiągnięć, wszystko zdobyliśmy, super. Czyli cała gra rzeczywiście ukończona na sto procent. No, co mogę powiedzieć? Bardzo przyjemny epizod, bardzo ciekawie zbudowany i trudny. Pomimo tego, że praktycznie w całości jest oparty o Super Mario Bros. dwa, które nie jest moją ulubioną częścią Mario, to muszę przyznać, że umiejętnie właśnie wykorzystuje te elementy z Super Mario Bros. dwa. No i tworzy z tego dobrą mieszankę, na tyle długą, żeby zaoferować różne ciekawe poziomy, ale też na tyle krótką, żeby nie znudzić samą tą formułą Super Mario Bros. dwa. Więc bardzo przyjemnie mi się grało, naprawdę. Muszę pochwalić Brosa de Mariosa. Jak dotąd jego najlepszy epizod. Zobaczymy, jak będzie dalej, szczególnie jeżeli by chciał zrobić na bazie innych gier, tych, które bardziej lubię, w stylu Super Mario Bros. trzy czy Super Mario World. No cóż, to byłoby na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, pora na pakiet pozdrowień. Pozdrawiam te osoby. Pola Kuczaba, Wojta Zadosa Domagała, Debry Wasiawa, Nuevi Peso, Vito Bengiński, Mario Deszo, Pekes, Nelson Inc, Team Szyczak, bez nazwy, Lemix i Pomidor, Kosgej Pet, Piotr Hadu, Hugien YouTube, Michała, X K M X, Kanatyczny Nazista, Kupszyma, K dwanaście, Kask jedenaście, Batek Ademex, Baki, Paczyfaje, P J czterdzieści, Afrycia sześć, Szmeczy P M K Games, Danon, Demus, Mister Penio, Tomek osiem trzy dziewięć osiem dziewięć, Banak zero zero sześć, Fibu, Samuś, Mario Forever, Toksyczny Jebaka, Kaptu Arazyśk, Mastercard Kaloryfer, Maja Sia Fox, Zosia Zechmin, jedenaście, T X zero sześć siedem osiem, Film Polska i Wsiek, Banak z Minecraft, B W M, Kenzo, Kecik osiem dziewięć Shen. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam bardzo gorąco. Trzymajcie się. Cześć!